Książka, którą Państwu przedstawiam, nie jest taką zwykłą historią komunizmu. Jest raczej próbą analizy tego, co komunizm spowodował. To znaczy akcent główny jest na zbrodniczość tego systemu. Zaczynam od zdefiniowania czy przypomnienia definicji zbrodni w prawie międzynarodowym, zbrodni przeciwko ludzkości, zbrodni ludobójstwa i innych zbrodni, które są uznawane w prawie międzynarodowym. I na tym tle opowiadam historię komunizmu, najpierw w sensie historycznym, tam są trzy rozdziały historyczne, a potem w odniesieniu do rodzajów zbrodni, czy rodzajów podmiotów prześladowanych przez komunistów. Mówi się, że taki, taka wspólna definicja tych ofiar to są wrogowie ludu. Komunizm prześladował wrogów ludu. No ale cóż to są wrogowie ludu? Właściwie każdy mógł być wrogiem ludu indywidualnie, natomiast w sensie takim większych grup ludności komuniści za wrogów ludu uznawali przedstawicieli pewnych narodowości i związków wyznaniowych, głównie Kościoła katolickiego. I temu poświęcone są następne rozdziały pracy, czyli komunizm przeciwko narodowości, komunizm przeciwko religii. I kończę książkę no, dosyć przykrą refleksją na temat odbioru komunizmu w świecie zachodnim. Na ile myśl komunistyczna, na ile praktyka komunistyczna zakaziły społeczeństwa zachodnie, zachodnie elity polityczne, jak komunizm właściwie stał się akceptowalnym programem politycznym, chociaż nie wprowadzanym, bo w gruncie rzeczy nigdzie na Zachodzie demokratycznie komunizmu nie wprowadzono, ale jest tolerowany jako myśl, tolerowany jako coś, co, z czym właściwie trzeba żyć. I to na tym przede wszystkim Rosja korzystała zawsze. I państwa komunistyczne, które są w przestrzeni międzynarodowej traktowane jako poważni partnerzy. A oni kierują się logiką zbrodni. Myślę, że ten trend można odwrócić tylko jeżeli się będzie instruować. Jeżeli wiedza na temat komunizmu na Zachodzie będzie trafiała do, do szerokich kręgów, do elit politycznych, ale nie tylko do szerokich kręgów ludzi, którzy w jakiś sposób mają wpływ na elity polityczne. Bo jeżeli przeciętny obywatel Zachodu w gruncie rzeczy jest absolutnie obojętny na temat wobec tego, co dzieje się na przykład w obozach pracy w Chinach czy w Korei, no to słowo komunizm przestaje być yy, odstraszającym jakimś epitetem.
Z komunizmem z tego wynika, na Zachodzie można żyć. Akceptować lokalnych komunistów bądź handlować z państwami komunistycznymi. Słowo komunizm jest zresztą bardzo y, pojemne, bo w gruncie rzeczy można zadać pytanie, kim jest Putin. Czy to jest po prostu komunista? Czy on tylko ma korzenie komunistyczne? Czy w tej chwili y, rozprzestrzenia zło, y, modyfikując nieco ideologię komunistyczną, dolewając do tego nacjonalizm, jakiś okultystyczny mistycyzm, a przede wszystkim szowinizm narodowy. Czy to jeszcze jest komunizm? Zostawiam Państwa z tym pytaniem.